Proszę Państwa, myślę, że trudno sobie wyobrazić większy stres i strach dla rodziców niż ta chwila, gdy dowiadują się, że dziecko jest chore i to chore na wiele lat i że trzeba walczyć o każdy dzień, o rzeczy, które przychodzą w sposób oczywisty. Cuda się zdarzają, za chwilę o tych cudach opowiemy, ale prawda jest taka, że na te cuda po prostu potrzeba pieniędzy i również z wielką siłą przychodzą wtedy ludzie kultury i sztuki. O czym w następnej rozmowie. Małgosia Bajur, którą znamy wszyscy doskonale, ponieważ jesteś właśnie mamą chodzącego cudu, czyli Oliwiera.
Zgadza się, witam.
I pan Ryszard, który jest społecznikiem i pomysłodawcą aukcji i akcji na rzecz potrzebujących dzieciaków. W tej chwili ostatnie dni licytacji prac, które artyści przekazali na rzecz pomocy dzieciom. Powiedzmy kilka słów o tych dzieciakach, o tej akcji i o tej aukcji, w której jeszcze można wziąć udział.
Tak, ważnym momentem dla artystów jest przede wszystkim wystawa, która się zakończyła w poniedziałek. Teraz te ostatnie dni to właśnie aukcja. Finał odbędzie się w niedzielę o godzinie 20. Środki z tej aukcji będą skierowane dla 6 dzieci, które w tym roku właśnie biorą udział i wśród tych dzieci jest właśnie również Oliwier. W ubiegłym roku była trójka dzieci, w tym roku w związku z tym, że prac jest więcej, pomyślałem sobie, żeby jeszcze kolejne dzieci w to włączyć i doszła następna ta trójka dzieci. Również Marianna z Ukrainy, Ola i Marcelinka. To są te troje dzieci, które w tym roku dołączyły do akcji.
Małgosiu, ty jesteś osobą bardzo doświadczoną w organizowaniu też aukcji na rzecz swojego synka, który dzięki tym środkom, tym przekazywanym pracom, no, jest w takiej formie, w jakiej jest, czyli po prostu w takiej, której nikt nie przypuszczał. Lekarze nawet nie wierzyli, że on będzie się poruszał, że będzie chodził, że będzie chodził do szkoły. Więc pieniądze są ważne w takich działaniach.
No, pieniądze są bardzo ważne w takich działaniach i tak jak wspomniałaś, no, mam doświadczenie i nawet no, nasza pierwsza droga właśnie z panem Ryszardem to była taka, że spotkaliśmy się, poprosił mnie o spotkanie prawie no, ponad 2 lata temu.
Tak.
Tak, i porozmawialiśmy właśnie, jak to zorganizować i te pieniądze są bardzo potrzebne, bo no, to jest wiele środków na rehabilitację, to są horrendalne kwoty, coraz wyższe, bo niestety tak jak my jeździmy na turnusy rehabilitacyjne, jeździmy na 5-6 turnusów w roku, na razie nam się tak udaje. Teraz za ostatni turnus płaciliśmy ponad 11 tysięcy za 2 tygodnie, więc to są naprawdę bardzo duże pieniądze. Więc potrzeba jest.
Artyści chętnie przekazują, prawda, pracę.
Oboje Państwo mają podobne doświadczenie, że tu nie trzeba specjalnie zabiegać, prawda?
Tak. Przede wszystkim panie artystki, bo dzięki, ja podkreślam to wielokrotnie, dzięki paniom artystkom mogę robić to, co stało się moją pasją. Panowie są rodzynkami w tym towarzystwie, więc tych osób, artystek i artystów przybywa. Dlatego wspomniałem właśnie, że w tym roku tych prac jest więcej. Do tego jeszcze doszły też trzy pozycje na aukcji. To są miody przekazane przez firmę Mazurskie Miody. Za to też dziękuję i byłem mile zaskoczony. Także coraz więcej osób jest w to zaangażowanych i włącza się i to tylko cieszy.
To prace bardzo różne, w bardzo różnym stylu, malowane zarówno chyba przez studentów też Akademii Sztuk Pięknych, jak i przez profesjonalnych, już powiedziałabym, dojrzałych artystów.
Tak, tak, tak. I o różnej tematyce to są i to jest przerwa, to jest właśnie
Wiem, emocje się z tym wszystkim wiążą.
tak.
To jest zarówno malarstwo, jak i...
Malarstwo, jak i grafika, także jest duża różnorodność i właśnie myślę, że osoby zainteresowane na pewno coś by znalazły dla siebie wśród tych prac, które były wystawiane, a w tej chwili oczywiście no, trwa aukcja, tak jak wspomniałem, jest katalog aukcyjny, jest wgląd do tego wszystkiego i można na okrągło to śledzić.
Małgosiu, ty przez lata też organizowania tego typu aukcji pewnie zaobserwowałaś, że są już takie osoby, które prawie polują na niektóre prace, bo bywa, że w dobrej cenie można kupić coś naprawdę bardzo wartościowego w przyszłych latach, a jednocześnie mieć poczucie, że się zrobiło coś naprawdę fajnego.
Tak, zgadza się i bardzo dużo osób jednak śledzi te aukcje charytatywne, szczególnie z uwagi na to, że faktycznie można za niewielką, znaczy za niższą cenę można coś nabyć, chociaż niekoniecznie, bo jak na naszym przykładzie wiele razy było pokazane, że te prace rosły naprawdę bardzo, bardzo wysoko. Ale tak, jest duże zainteresowanie i myślę, że te aukcje charytatywne cieszą się naprawdę dużym powodzeniem.
Jakbyś miała okazję porozmawiać czy przemówić do rodziców dzieci, którzy rodzice walczą o ich zdrowie, nie bać się, nie wstydzić się, prosić o pomoc?
Przełamać swoje bariery, nie wstydzić się, choć wiem, że to jest bardzo trudne, bo sama tego doświadczam na co dzień i wyjść po prostu, wyjść do ludzi i nie bać się prosić o tą pomoc.
Efekty widać.
Efekty widać, tak.
Powiedz mi jeszcze w takim razie technicznie, dla tych, którzy nas oglądają, jeżeli chcieliby wziąć udział jeszcze w aukcji, jak to zrobić? Czy to jest droga internetowa?
Tak, aukcja odbywa się online, więc tylko kontakt właśnie przez internet, wejść na stronę po prostu Artinfo, zalogować się i tak jak wspomniałem, finał w niedzielę o godzinie 20 i Porównując to, co było w ubiegłym roku, właśnie to są te gorące godziny, te ostatnie godziny, kiedy trwa licytacja i jest duży ruch na aukcji, więc o której to się skończy, nie potrafię w tej chwili powiedzieć, bo to zależy od osób licytujących.
Bo to już taki wyścig w tej chwili.
Tak to wygląda.
<laughs> Mhm.
Tak, tak. Także o 20 właśnie to jest ta gorąca godzina i wtedy może to się znacznie, znacznie przedłużyć i oby tak było również w tym roku. Do czego namawiam i zachęcam osoby, które nas słuchają w tej chwili.
Przypuszczam, że już pan organizuje w myślach akcję i aukcję przyszłoroczną.
Tak, i cały czas myślę o tym, żeby wystawy były połączone z koncertem, który by towarzyszył. Dawałoby to większe nagłośnienie i przede wszystkim myślę, że większe środki by były dla dzieci, które potrzebują tej pomocy. I to jest w tej chwili właśnie celem, żeby to zorganizować i jest to osiągalne dzięki takim ludziom, które spotykam właśnie, o których wspominam. No i bez pań artystek też, tak jak kolejny raz wspominam, nie byłoby tego, za co dziękuję.
Ja dziękuję Państwu, życzę powodzenia w takim razie, aby kwota była siedmiocyfrowa na przykład. To byłoby najfajniej, bo wtedy jest też czym walczyć o zdrowie. Trzymamy kciuki, pozdrawiamy Oliwiera, który też nas ogląda, wiemy, także <laughs> wszystkiego dobrego. Zachęcamy do udziału w aukcji i kolejnych akcjach, bo to są naprawdę bardzo fajne prace i może być niezła okazja do upolowania czegoś apetycznego.
Zapraszamy.
Zapraszamy. Ja jeszcze korzystając z okazji chciałem podziękować i przekazać medal pamiątkowy z okazji wystawy.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo. Nie dla medali to wszystko robimy, tylko dla dzieciaków. Liczymy, że będą fajnymi, mądrymi i dobrymi ludźmi. Proszę o to walczyć również.
Oczywiście.
Małgosia Bajur, mama Oliwiera i pan Ryszard Olejnik, społecznik, organizator akcji, był państwa i moim gościem.
Dziękuję. Dziękuję.